Siemanko, witam wszystkich w tym super gorącym dniu z tego już standardowo znanego samochodu. <clears throat> Na przełomie dwóch tygodni stało się coś strasznego. Sprzedałem obydwie niwy. Sprzedałem je, ponieważ no, czerwoną sprzedałem ze względu na to, że, że, że doszło do mnie, że po cholerę mi, czekajcie, fryzurę sobie poprawię, włos, zobaczcie, szyba otwarta, to aż włosy się jeżą. Czerwoną sprzedałem, ponieważ nie chciało mi się tego robić. Nie, nie mam czasu po prostu na, na cokolwiek i, i, i stwierdziłem, że, no, że lepiej będzie, jak sprzedam ją komuś, kto zrobi sobie i pojeździ, tak? Później przyszedł czas na granatową. Jeszcze wahałem się ponad tydzień czasu, czy ją wystawiać, czy ją nie wystawiać, ale no to jest Niwa granatowa, jest obecnie trzecim samochodem. Tak, trzecim, ponieważ kupiłem Mondeo M K dwa dwa i pół V sześć po kolizji z wozem strażackim i właśnie jestem w, w trakcie e, naprawiania go, tak, po kolizji prosto. To jest i tak samochód dla mnie, to jakoś tam super się nie spinam, on i tak podejrzewam, że później skończy na złomie lub w częściach, więc yy, nie spinam się z tym za bardzo. Ale żeby było bezpiecznie, to jest najważniejsze, bo jeżdżę z dzieckiem i żeby było bezpiecznie. I tak w sumie doszedłem do wniosku, tak, w Ładzie mam łożyska do wymiany, pompę sprzęgła, wysprzęglik, inne pierdoły, nigdy nie ma na to czasu, tym bardziej nigdy nie ma na to pieniędzy i mówię, kurde, w tej niwie jeszcze kupa roboty, O C leci cały czas, tak? Nie mam, mam tyle roboty, że nie mam czasu wziąć nawet chociażby zeszlifować głupiej rdzy, czy coś w tym stylu. No i mówię, niech się posłuży. Niwę zawiozłem hmm, przedwczoraj, czyli czekajcie, ja zobaczę sobie, jaki to mamy dzień. O, nie zobaczę, bo Bixby się Ads, Apps Edge. Yy, nie pamiętam, jaki mamy tam chyba dzień, dwudziesty czwarty, piąty, cholera wie. Mamy ostatni tydzień yy, czerwca i zawoziłem ją we wtorek. Yy, wyjechałem z Radomska po dwudziestej pierwszej.
Wyjechałem z Radomska po dwudziestej pierwszej, wróciłem po drugiej, więc w nocy zawiozłem ją w sam las dosłownie. Uwierzcie mi, nawet w większy las niż ten, co tutaj jest. Ja wiem, że to jest niemożliwe, ale tym ludziom, którym, którzy kupili ją, przyda się naprawdę. Ta Niwa to jest super wybór dla nich. Teraz jakie są plany co do siódemki? To już nie będzie klasyczna siódemeczka. Jak tylko skończę, jak tylko skończę Mondeo, ten samochód jest uziemiony już na parę miesięcy, wylatuje wszystko. Całe wnętrze, deska rozdzielcza, wykładziny, gaz, instalacja, silnik, wszystko wylatuje. I silnik już nie wróci. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Tak, idę w modyfikację Łady po prostu. Na sto procent będzie wymieniony silnik. Zeswapowana o. Póki co na oku, na inaczej, póki co jest postawiony na silnik jeden osiem i bez S od E trzy śmiecia, czyli od pospolicie zwanego E trzydzieści sześć. Takowe E trzydzieści sześć już stoi u mnie na podwórku, w turasie. Niestety idzie na części, ponieważ nie nadaje się do jakiejkolwiek regeneracji, naprawy. Wahacz urwany, podłoga to jest ruda cała, progi się odpadają od podłogi, bo były tylko barankiem, podłużnicy kawałka nie ma. No takie po prostu nie ma co ratować, tak. Mm, tylko muszę, wiadomo, to jest jeszcze tak nic sto procent pewnego, ponieważ muszę wpierw... O, tak będę trzymał, o tak, tak, tak. To jest jeszcze nic super pewnego, muszę trzymać też lewą, bo prawa boli. O, a? A tam się... A tu paluchem będę zasłaniał. A, bo tu jest z przodu kamera, dobra. Eee, coś ja mówiłem. A, muszę silnik sprawdzić, sprawdzić kompresję. Przy odpaleniu na pewno tam słychać, jak łańcuszek sobie walnie, więc ściągnąć dekiel, sprawdzić naciąg łańcucha, rolka jakaś piszczy, więc po prostu upewnić się, upewnić i, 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 yy, i to zrobić. Jedno jest pewne. Yy, Będą z tego filmy. Postaram się zrobić dla Was specjalnie z całego swapa, z całej przeróbki film, wszystko co, gdzie i jak i dlaczego. Wiem, że dużo ludzi chce sobie coś takiego zrobić, ale się boi, ponieważ no, nie wiadomo ile to będzie roboty. I ja już od razu mówię od zajebania. Żeby wsadzić takie jeden osiem z B M W nie jest łatwo, jest trochę do przeróbek, jest trochę do zabawy. Z początku jeszcze był plan na dwa i pół, dwa sześć, trzy, trzy dwa z Opla Omegi. Ym, szczególnie, że mógłbym mieć silnik, wszystko, skrzynię, nawet automat. Nie za drogo, ale no, o ile silnik B M W ładowski dyferencjał jeszcze by wytrzymał, tak no silnika trzy dwa nie ma co liczyć, żeby wytrzymał dyferencjał dwieście dwadzieścia koni na przykład. Tak? No nie ma tam dwieście dwadzieścia, tam jest chyba dwieście osiemnaście, dwieście piętnaście, jakoś tak. A tutaj będzie tylko sto piętnaście koni, tak? Więc yy, może jak dojadę na, na podwórko, to wam pokażę B M W. Co to, jak to, dlaczego to, za co to, za jakie grzechy. <laughs> I cóż, co by tu więcej mówić. Projekt na pewno pochłonie sporo kasy, będzie cała łada lakierowana, obniżana, felgi jeszcze zostaną, dopóki nie uskładam na jakieś fajne felgi. Mam problem co do koloru, więc piszcie w komentarzach propozycje koloru. Jaki kolor do Łady by pasował. Podajcie ewentualnie kod lakieru, ewentualnie markę, model, z jakiego to samochodu, kolor lub coś w tym stylu. Czekam na wasze propozycje, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ja cóż, lecę dalej w trasę, bo spraw jeszcze masa do pozałatwiania. Ten, trzymajcie się, na razie. A więc, moi drodzy, od ostatniego nagrania minęło, ja wiem, ze dwa tygodnie, jakoś tak. Opowiadałem wam o planach odnośnie Łady, co, jak i o tym, że mamy dawcę. Słyszycie to, co pracuje? To jest nasz dawca. Przejdźmy do niego. A oto i ono, B M W E trzydzieści sześć, tak zwany śmieć. Proszę bardzo, jakie B M W.
No, o, i kopa można mu sprzedać, o. Teraz nasuwa się pytanie. Dlaczego kurwa rozbierasz takie zajebiste B M W? Ano, nic nie dzieje się bez przyczyny, moi drodzy. Wystarczy, że zajrzymy w to miejsce. Czekajcie. O, widzicie? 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 Przejdźmy na drugą stronę. O, tu nawet kawałka podłużnicy brakuje. I standardowo to samo. Więc tak oto, moi drodzy, E trzydzieści, E trzy śmiecie trafiają na rozbiórki. Teraz co my tutaj mamy? Zasilniczek. Niestety któraś rolka rzęzi. Muszę wykryć, która i usunąć ten niezbyt ładny dźwięk. Ale z tego co słyszę, to pompa wody rzęzi. A więc oto nasz dawca. W początku były plany, że przełożymy zawieszenie też yy, z B M W do Łady. Ale no niestety jest... W ogóle pokażę wam w środku. Proszę bardzo. No kanapa się za bardzo do niczego nie nadaje. Roletka, roletka. I ogólnie jakby ktoś chciał jakieś części, to piszcie, dawajcie znać, bo to wszystko idzie, będzie szło na części. Drzwi są takie farbą pomazane. Tutaj trochę korozji jest. Ale ogólnie muszę przyznać, że całkiem zdrowe. Nie jest zła. Patrzcie, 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 patrzcie. O, czekajcie. Aż się z wrażenia wyłączyło. O. I eczy śmieć. Eczy śmieć. Zamknijmy siber. Siber się zamyka, nawet się uchyla. O. Co my tu mamy? Sklimatronik dwustrefowy, który nie działa, bo sprężarka nie ma paska. Nie wiadomo dlaczego. W czystej benzynie posiada hamulec ręczny, gałkę zmiany biegów, grzane kuciapy ponoć działające.
Schowek. O. Schowek posiada. I co jeszcze posiada? No za wiele nie posiada. O, licznik posiada. Ile to ma przebiegu? trzysta trzydzieści tysięcy, moi kochani. trzysta trzydzieści tysięcy. To jest dopiero przebieg. Nie to co u nas. sto osiemdziesiąt tysięcy. Chuja prawda. Tak więc cóż, jak się troszeczkę opanuję z czasem, yy, wyjmę instalację gazową z Łady. Ruszamy yy, z demontażem silnika, wyciągamy silnik z B M W, wyciągamy co potrzebne yy, na zapas, tam dyferencjał, takie inne sprawy, powyciąga się, yy, a buda po prostu pójdzie na złom. Więc jeśli ktoś będzie chciał coś kupić, dawajcie znać. Wolne jest jeszcze lewe lusterko kierowcy, yy, szyberdach, czworo drzwi. Na masce jest podobno szpachla, ale nie wiem, na tylnej klapie też jakoś tam super tragicznie nie wygląda. Szału nie ma, dupy nie urywa, staniki nie latają. Tylko uprzedzam, że prawdopodobnie nie będę wysyłał i odbiór osobisty razem z osobistym demontażem, bo pewnie znając mnie nie będę miał nawet na to czasu, żeby pomyśleć o demontażu jakiejkolwiek części. Tak więc cóż, daję radę. Dobra, nie przedłużając, skończymy to nagranie. Biorę się za robotę, bo mam jej od groma. Trzymajcie się, na razie.